Cześć, z tej strony Karolina, kanał Gryffinka.
Oraz Krzysiek.
Dzisiaj zajmiemy się wirusem. A konkretnie to dodatkiem do wirusa, wirus dwa, ewolucja! Nowe mutanty, nowe szczepionki, nowe terapie. A co z tego wyniknęło? Wirus dwa ewolucja jest to dodatek, który miał swoją premierę w czerwcu tego roku. E, gra jest spójna i kompatybilna <laughs> e, z poprzedniczką, z podstawką i nie doszukacie się tutaj różnic ani graficznych, ani technicznych, jeżeli chodzi o samo wykonanie.
Tak. Nawet, nawet odcienie rewersów są no, praktycznie niezauważalne, są identyczne. Warto zaznaczyć, że nie jest to samodzielny dodatek, tylko no, do rozgrywki potrzebujemy podstawowej wersji.
A jeżeli chcecie zdobyć podstawową wersję, to zostańcie z nami do końca.
W grze Wirus chodzi o to, aby zbudować organizm składający się z czterech części ciała. No, te części ciała muszą być zdrowe, prawda? Nie mogą być zarażone żadnym wirusem, mogą natomiast być uodpornione albo z, zaszczepione. Do dyspozycji mamy cały szereg kart. E, są wspomniane już organy, są wirusy, są szczepionki i są karty terapii, które pozwalają na na przykład ukradnięcie innemu graczowi organu.
Rozgrywkę rozpoczynamy mając na ręce trzy karty i teraz tak, albo zagramy jedną kartę, czy to będzie wirus, czy to będzie szczepionka, terapia, czy też właśnie organ, lub też odrzucimy jakąś tam ilość kart i dobierzemy do trzech.
Mhm.
To jest nasza decyzja, co w danym momencie jest dla nas bardziej opłacalne.
Tak jest.
Wygrywa gracz, który, tak jak Krzysiek powiedział, ma cztery zdrowe organy przed sobą.
Co wcale nie jest takie proste, szczególnie przy większej ilości graczy.
Tak. Wirus dwa ewolucja wprowadza mm, nowe wirusy, ba- bardziej zmutowane wirusy.
Mhm. Zmutowane wirusy i lepsze jakościowo szczepionki, także wystarczy jedna karta, aby całkowicie uodpornić organizm, prawda? No bo w tej podstawowej wersji, żeby uodpornić organizm przed jakimikolwiek wirusami, no trzeba było już dwie karty poświęcić, a tutaj te, te szczepionki też naukowcy się postarali nieco i wymyślili lepsze uodpornienie, co no też wpływa znacząco na rozgrywkę.
Wirusy są nieco cięższe do zrzucenia, do odrzucenia, bo wymagają właśnie tej zmodyfikowanej szczepionki.
Mhm. Bo
Kart terapii, nowych kart terapii, yy, może nie kart, tylko rodzajów, rodzaje terapii.
tak, tak, tak.
Nie ma to jakoś bardzo dużo, ale jest.
Są bardzo przydatne, przyna-, y, przynajmniej ta karta Nope. Możemy zablokować akcję gracza. Jeżeli mój przeciwnik chce mi ukraść jakiś org-, organ, mówię mu, hehe, nie możesz.
Ale no, jakakolwiek akcja, która jest skierowana właśnie na Ciebie, czy to będzie zainfekowanie, czy terapia, czy cokolwiek, No, akurat z tą terapią
Tak. Mhm. Jest to taka, tak, taka swoista obrona, prawda? Możemy też odrzucić na stałe wirusa z gry. Po prostu to kwarantanna, odkładamy go do pudełka.
kwarantanna. Tak. Co więcej, wirus dwa ewolucja oferuje nam nowy rodzaj organu. Jest to organ bioniczny.
Tak. Jest to jedna, jedyna karta na całą talię. Bioniczny organ e, jest całkowicie odporny na wszelakie rodzaje wirusów.
Nie można tego zainfekować, nie można tego uodpornić, ale można to kraść.
Tak.
Można zamieniać.
Mhm.
Czyli jakby ten organ bioniczny nie jest uodporniony na terapię. Karty na rękę dobieramy losowo i od tego tak na dobrą sprawę zależy, jakie decyzje będziemy podejmować dalej, bo czasami może się zdarzyć tak, że przez kilka tur nie będziemy w stanie wyłożyć organu przed siebie, bo cały czas będą nam się przewijać karty na przykład wirusów przez ręce i będziemy tylko siać zamęt i zniszczenie dookoła.
Tak. Tak, tak, tak. Ale, ale to też było w podstawowej wersji, więc sam, sam dodatek jako tako nie zmienia poziomu losowości, losowości całej gry.
Dokładnie. Standardowo jak w grze karcianej po prostu dobieramy yy, ze stosu.
Mhm.
Graliśmy w dwie osoby i szczerze powiedziawszy, no gra poszła bardzo szybciutko i no czegoś brakowało. To nie był ten wirus, który, który no, jest tak dobry, który tak lubimy.
Ja, ja, to, ja, to, ja to też powtarzam przy, przy wielu grach, że niektóre gry są dwuosobowe, ale one nie powinny być dwuosobowe. No, no bo da się grać, ale to nie jest ten poziom rozgrywki.
Mhm. Jeżeli jesteście fanami negatywnej interakcji, to wirus z pewnością powinien Was zainteresować. Tym bardziej, że jest mały, kompaktowy, a zasady są naprawdę banalnie proste. Co sprawiło mi trudność grając właśnie w wirus, czy wirus dwa, to są same terapie, bo pomimo tego, że mm, karty starają się nas naprowadzić w jakiś sposób ikonografią, co powinniśmy zrobić stosując daną terapię, ja w dalszym ciągu sięgałam po instrukcję i to nie byłam tylko ja, tylko to byli wszyscy przy stole. I te dwie instrukcje w pewnej chwili po prostu latały. Z rąk do rąk, z rąk do rąk.
Mm, mhm. Jeszcze większy problem zaczyna się, kiedy gramy z nowymi graczami, gdzie oni nie wiedzą, jak działają te podstawowe akcje, prawda?
Mhm.
Bo, no, no bo nie oszukujmy się, tak, tak też często gramy. To wtedy już zamiast tylko jednej instrukcji z dodatku krążą dwie, a spójrzcie sami, ta instrukcja jest tak skonstruowana, to nie jest jakaś taka książeczka, gdzie możemy podać, tylko to jest taka, taka gąsienica dość długa i no, przekazywanie tego nad, nad stołem, no nie należy to do przyjemnych rzeczy, które ułatwiają grę. Nie.
Bardzo miło i przyjemnie byłoby mieć kartę wielkości kart, które są w pudełku, na której znajdowałyby się po prostu terapie.
Mhm.
Taki, taka ściągawka terapii, nic więcej.
Spis terapii. Mhm.
Wtedy te instrukcje już by, mówię, nie fruwały nad stołem, tylko każdy z graczy miałby swoją kartę, na tej karcie miałby terapię i po prostu sprawdzałby na bieżąco, bez właśnie wertowania instrukcji, która a tutaj coś się odgięło, tutaj jest na drugiej stronie, tu szukamy, tu coś tam.
To by był luksus. Mhm.
Grając z dodatkiem po raz pierwszy, pomyślałam sobie, okej, jest nieco ciężej zrzucić te wirusy, ale jest to też takie swoiste wyzwanie, żeby kombinować, aby te karty, żeby ta rotacja kart jednak jakaś tam była, żeby mieć możliwość, nie wiem, właśnie zablokowania przeciwnika, czy też zrzucenia tego wirusa, żeby nie wysypać się z kart, które później mogą się przydać.
Mhm. Tak.
E, jeżeli chodzi o cenę sugerowaną, to jest trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt pięć? trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt pięć, tam około trzydzieści złotych.
Tak, chyba tak to było. Mhm.
E, możemy ją kupić za około dwadzieścia. I szczerze powiedziawszy, za taką cenę mm, dostajemy uzupełnienie, dostajemy dodatek, który sprawia, że jednak ta, ta gra jest taka bardziej, no, wymagająca. To jest, myślę, dobre słowo.
Mm, to nie dość, że jest bardziej wymagająca, to dostajemy jeszcze taki powiew świeżości, prawda? No bo odświeżamy sobie tytuł, który kiedyś tam się sprawdzał i o nim zapomnieliśmy. A tutaj dokładamy kolejne trzydzieści pięć kart, no nasz stos, z którego będziemy dociągać się nieco powiększa i jest naprawdę atrakcyjniej. Pomimo że mam wrażenie, że z tym dodatkiem rozgrywka trwa nieco krócej, co wcale nie przeszkadza, bo można przecież zagrać jeszcze raz.
Wirus jest grą, którą właściwie, w którą każdy powinien zagrać. Ja już przy podstawce wychodziłam z założenia, że jest to karcianka, po którą właściwie zawsze można sięgnąć.
Mhm. Tak.
Nie wiem, nie, nie jestem w stanie wymyślić sytuacji, w której nie można sięgnąć po wirusa, bo jest to fajne.
No chyba w szpitalu.
<laughs>
No jak, jak ktoś leży, jak ktoś leży w szpitalu i chcemy iść do niego w odwiedziny, to myślę, że zabieranie wirusa nie będzie najlepszym pomysłem.
Okej.
E...
Jest mała, kompaktowa, jest szybka, a zasady są banalnie proste. No, na piknik, na imprezę, no filler w każdej sytuacji, w każdej roli cudownie się sprawdzi, a właśnie te trzydzieści pięć kart sprawia, że no jest jeszcze ciekawiej.
Mhm.
Także no, jeżeli lubicie wirusa podstawkę, no to to jest obowiązek. To jest dosłownie obowiązek.
Brać.
A teraz ten konkurs, o którym Wam mówiliście.
No tak.
Mówiliśmy. Tfu.
No tak.
Polski język jest trudnym językiem. Mamy dla Was e, grę e, Wirus. E, tutaj razem, razem z wydawnictwem Trefl Jokerline chcielibyśmy zaprosić i zachęcić do konkursu.
Wersję podstawową.
A konkurs będzie polegał na tym, aby, uwaga, uwaga, myśla, myśleliśmy nad różnymi opcjami, naprawdę.
Czekaj, czekaj, werble.
Ach, to nie będzie nic trudnego. Po prostu trzeba narysować swojego własnego, prywatnego wirusa.
Najlepiej, żeby był zmutowanie zmutowany.
Tak, im bardziej zmutowany, tym lepiej. Czego nie?
Może mieć dwie głowy, trzy głowy.
E, wkleić, wkleić e, zdjęcie, czy też skan e, waszej pracy pod postem na Facebooku. No i losujemy jakiegoś zwycięzcę, do którego właśnie wirus podstawka trafi. A wy lubicie wirusa? Znacie podstawową wersję? A może już graliście w ewolucję? Koniecznie dajcie znać, co na ten temat myślicie. Czekamy na wasze opinie, oczywiście, które są dla nas mega ważne. Czekamy również, wiecie na co? Na łapki w górę, na subskrypcję. Jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi materiałami, kliknijcie w dzwonek, który znajduje się obok przycisku subskrybuj. Zapraszamy Was również na nasz Instagram czy na inne social media. No i co? Do następnego materiału!
No to cześć! A my, nie wiem, zrobimy coś z tym wirusem? W sensie go wyleczymy?
Możemy próbować. Miłego dnia! Trzymajcie się cieplutko.
Cześć!
Pa, pa!